No dobra, witajcie, witajcie. Wczoraj byliśmy tak wykończeni, że nie mieliśmy siły, aby palcem ruszyć i włączyć yy, nagrywanie. Wróciliśmy wieczorem o której? Nie wie nawet. No właśnie, to te, tylko świadczy o tym. A teraz siedzi, dlatego że jakby wstał, to by jęczał z bólu. <laughs> No i dobra, i teraz jeszcze głupawki nas nachodzą i ataki śmiechu. A tutaj sobie właśnie dogadzamy. Jest już, oj, późno, późno. Dzisiaj regeneracyjny dzień. Nie idziemy w żadne góry, bo po prostu nie mamy czasu. Jemy sobie jakieś tam ciasto z tym. Takie, takie sobie tam jakieś, no. I dobra, no i tu mamy taką fajną kuchenkę, możemy sobie tutaj rządzić. Na dworze jest trochę tam nieba widać generalnie, nie jest źle. Ale chyba dzisiaj na żaden szlak nie ma siły, żeby nas zmusić do wyjścia. No to chyba by było tyle na razie, a potem może się pojawi coś jeszcze. To byłem ja, Rafciu wasz.
Pozdrawiam wszystkich walorków.
No i git.
W murowanej piwnicy tańcowali zbójnicy, kazali se piknie grać i na noski spozirać. Hej, hej, hej! Dobra, mówią Walorkowicze, Konrad i Rafał, jesteśmy na jakimś tam festiwalu muzyki góralskiej i folkloru w ogóle.
Bośnia i Hercegowina.
Tak. Jest wielki hałas, ponieważ są występy różnych zespołów z różnych części świata.
Witam, nazywam się Leila Srna i pochodzę z Bosny i Hercegowiny.
No i kilka ujęć z tego będzie.
Należę do Stowarzyszenia Kulturno-Artystycznego Lola Sarajewo, gdzie poprzez folklor staram się podnosić
Póki co widać plecy.
Bośnia i Hercegowina, Sarajewo.
tradycje i kulturę jako cenne dziedzictwo, które umocnia nas naszymi korzeniami, a jednocześnie buduje mosty między ludźmi i pokoleniami.
Mogłem tę teczkę, tyczkę wziąć. <laughs>
Cieszeniem każdym dniem na tym festiwalu. Dzień, cieszymy się też i też budujemy mosty. Hejo!
Brawo wielkie,
Serbia! Serbia, Serbia, brawo! Hej, górale! Moje ime Sofija, witam vas! I przyjechałam do was z Belgradu, z Serbije, Europy, U E. Uwielbiam was i jestem zachwycona festiwalem Zakopane. Pozdrawiam was i życzę dużo zabawy i wrażeń.
Dużo wrażeń, dużo zabawy. Tańczymy! Muzyka!
Ale tańcują.
Brawo wielkie do Przeniesiemy się do Meksyku.
Witajcie, Siczka. Nazywam się Natalia i jestem z Meksyku. Lubię tequila, ale wolę żubrówkę.
To wezwanie może się przydać po zabawie, po tym konkursie znaczy się. Na zabawę, tańczymy!
Bardzo dziękujemy, Meksyk. Jak będą przyszło łysy czteretki na taką spódnicę, to chyba by było trzeba z dziesięciu kuponów.
Zbankrutowałyby.
Chyba tak.
Makorzenka? Gotowo?
Szalniczanka.
Musi być po kolei, dobrze, niech będzie mszalniczanka.
Szal...
Dobrze, może być.
Szalniczanka.
To se jury napiszę, że mszalniczanka.
Mam na imię Joanna, tańczę w zespole regionalnym Mszalniczanie z Mszalniczy regionu.
A tutaj jest próba zespołów góralskich, bo właśnie wylądowaliśmy na jakimś festiwalu. Posłuchajcie, jak gromko śpiewają. <laughs>
Próby górali.
Ale z poczuciem humoru są tutaj.
Ci ludzie wyglądają jak ze Skandynawii jakiejś.
<laughs> Może i tak.
Nie, naprawdę. Albo Norwegia.
Nagrywamy się, nie?
I kolejna kandydatka z Chorwacji.
<laughs> Możemy się zapomnieć.
Chodź tu do przodu.
Chorwacja tutaj, mamy jakąś scenę.
Dobre wiecie, nazywam się Ana Dantić, mam e, siedemnaście lat, jestem z Chorwacji.
Się dzieje. I, idziemy do barierek, popatrzymy, co tam widać.
Folklor je moja wielka pasja, ale będę weterynarzem. Lubię podróżować. E, Zakopane jest piękne. <laughs> Jest po prostu e, zachwycany e, przyrodę, e, architekturę, e, srnami, e, koniami i owcami. Dziękuję paniami.
A my jesteśmy zachwyceni naszą gorolką.
Brawo!
Pytamy pięknie muzykę i solówka. Brawo! Możemy bić brawo! Super, brawo, brawo!
Witamy, witamy, zainspirowani tymi górskimi klimatami teraz. A, i jeszcze chcąc zadowolić mamę walorkową, że mamy coś śpiewać, to zaśpiewamy. Znaczy ja zaśpiewam, a Konrad będzie mówił w odpowiednim momencie. Hej! W murowanej piwnicy tańcowali zbójnicy, kazali se piknie grać i na noski spozirać. Hej, hej, hej! <laughs> A tutaj znaleźliśmy taki piękny napis. Nie wiem, czy ktoś przytaknie, że to racja. Napisane jest tak: lepiej przy śliwowicy myśleć o żonie, niż przy żonie myśleć o śliwowicy. I regionalne śliwowice zapraszamy. Nie skorzystamy.
Na festiwalu Ziem Górskich, na naszej zabawie. Natalia Meksyk.
Natalia z Meksyku zajęła pierwsze miejsce na zakopiańskiej scenie. Widzieliśmy ją, jak tańczyła w tym, tym pomarańczowym, to była chyba ta, nie?
Tak, tak.
Dobra, czyli wyniki ogłoszone, fanfary odegrane. Yy, możemy udać się w jakieś inne miejsce.